Witam w kolejnym już siódmym odcinku z komentowania serii piosenkach o piłkarzach. Dzisiaj znowu Lewandowski, bo ani tego nie znam, ani tego, ani tego, ani tego, ani tego nie znam. Więc no. Za mnie po prostu jest ciężkie nagrywanie teraz. Nieważne dlaczego, po prostu, ale tak dla was nagram ten film. Bo i tak krótko mi z tym schodzi, więc hasło też będą oczywiście. W karcie macie poprzedni szósty odcinek komentowania piosenek o Barcelonie. Mam nadzieję, że film nie zdejmie. Premiera w sobotę 45. Wczoraj miałem nagrać to po prostu, ale nie byłem zdolny do nagrania tego filmu, po prostu nie miałem czasu. A w niedzielę po prostu nagrywałem inny film. No więc zacznijmy komentować tę piosenkę. Oczywiście ta piosenka teraz tak samo będzie. Nie wiem ile. Ale tak wszystkie co znam, przejrzeć całą playlistę i pamiętam, że z parę odcinków tego będzie. Ale po Lewandowskiego jest dużo. Więc chcę mieć piosenkę Lewandowski dla nas najlepszy. Więc ta piosenka jest z roku, więc jakby rok temu. On grał w Monachium, czy jak tam się nazywa. No to widać, że sobie Lewandowski jakby Lewandowski jest oczywiście cieszynki robi. I to miniaturka z tego. No to widać, jak oczywiście wykiwał bramkarza. Hasło numer pierwsze. Lewandowski oczywiście wykiwał bramkarza. No i tak oczywiście i ambitnie, kreatywnie, wielkim stylem pokonał Tom. Jeszcze i bramkę. Aż zdjął koszulkę z radości. Ja pierdolę, no.
Trwa wielka kariera, a więc możemy być dumni.
No to widać, że trwa wielka kariera. W sensie on nadal jest sławny, on nadal ma wielką karierę i nadal tą karierę wielką będzie miał, więc...
Rekord za rekordem, mordo, to niezwykła sprawa. Każdy ma swe zdanie, przecież możemy się różnić.
O, tu mamy druga z tego, no.
Lecz
Tu mamy miniaturkę z tego dokładnie, tak, taki mam pomysł, to tego dokładnie.
doceńmy to, bo na czele mamy Polaka. I to dla młodych ludzi pokazał,
To jest oczywiście znów oczywiście jeszcze bramka. Choć zauważyłem, że dużo piosenek z Lewandowskiego od QSK, więc...
co to praca. Choć trzeba się natrudzić, to kiedyś wszystko wraca. Ty
No ale to widać, jak piosenkę wspomniałem o że ja chyba nawet wygrany jest nad Lewandowskiego, więc no takie ciekawe są piosenki będą ciekawe kolejne. I to już będzie przedostatni film w tym miesiącu. Ostatni będzie w poniedziałek z naszej genialnej serii.
Jeszcze czekasz i przejmujesz się ludźmi, bo wstyd. Lepiej zacznij pracować, tak jak Robert Lewandowski. Ciężka praca
Nawet w miarę mojego stanu i tak nawet buja, ale przymusu chyba teraz bujanie, nie wiem.
i ambicje w końcu są dziś docenione.
Czy on dostał jakąś tą, jak się nazywało, armatę. Hasło numer drugie, Lewandowski jako puchar dostał armatę. Tak, hasło numer pierwsze, hasło numer drugie, Lewandowski jako puchar dostał armatę. I mamy tutaj soczyste jego posiadki, więc no, ambitne.
Masa tych fantastycznych akcji i przepiękne gole. Sukces wymaga pracy, bo świat nie jest bez troski. Później możesz
No, bo on grał, teraz grał w tej FC Barcelonie, teraz gra w FC Monaco, no tym w Niemczech, tak.
być dumny jak dziś Robert Lewandowski. Ej,
Ale dużo on widać, że to zdobył medali, jakiś nagród pewnie ma się w willi. Znaczy no w mieszkaniu, na swojej posiadłości ma gablotkę tych pucharów, więc.
tak jak Robert Lewandowski. Ej, tak jak Robert Lewandowski.
Ale on chyba długo grał w tym Monachium, tak mi się wydaje.
Później możesz być dumny jak dziś Robert Lewandowski. Dużo goli i emocji,
No dużo goli, przecież, no tak, Lewandowski to jest w sumie najlepszy piłkarz w Polsce, więc jakby to jest taki nasza, to jest jak na polską reprezentację, to to jest wielka duma.
które nam dał, a świat bywa bezlitosny, rozumiesz sam. Jeśli wszystko wygrasz, z chęcią ciebie wychwalają. Robisz wszystko,
To jest znów strzelił bramkę Lewandowski.
ale czasem dla nich to za mało. Dużo hejtu, dużo pochwał, to piłkarski świat. Dzisiaj łapiesz plusy, a jutro masz wiele wad. Choć
Dzisiaj łapiesz wiele plusy, a jutro masz wiele wad. Bardzo ciekawy cytat. Więc no.
mówili, że nic z tego i się szybko skończy. On pokazał klasę, to właśnie jest Lewandowski.
On miał jakiś ten, jakąś dziewczynkę, ciekawe.
Ciężka praca i ambicje w końcu są dziś
Ale to jest na oczywiście go podniósł Lewandowskiego, łoch.
docenione. Masa tych fantastycznych akcji i przepiękne gole. Sukces wymaga pracy, bo świat nie jest bez troski. Później możesz być dumny jak
Hasło numer trzecie, Lewandowski ma bardzo soczyste gole i bardzo soczyste cele ma.
dziś Robert Lewandowski. Ej, tak jak Robert Lewandowski. Ej, tak jak Robert Lewandowski. Później możesz być dumny jak dziś Robert Lewandowski.
On nawet miał chyba serduszko jak odcinka. Co się puścił oczko? O i mamy zdjęcie z kursakiem. No i właśnie to jest właśnie nasza. I to właśnie skończyliśmy kolejną już siódmą piosenkę tej serii. No ta seria, mam w planie, że ja chcę się z tą serią wyrobić do czerwca. Ale za 4 miesiące, więc mam nadzieję, że się z tą serią wyrobię. Jak nie, to po prostu przystopuję, bo od końca roku szkolnego to po prostu będzie inna seria przez soboty po prostu, tak było rok temu. Ale tak to w końcu będę grał w marcu po roku. Więc ja wolę troszkę takich serii, które mają przestrzeń, a na pewno coś wam mówię, że Zabawkowicz będzie z nami przez cały rok do listopada, więc będziecie mieli co oglądać. W sumie ja lubię komentować, szczerze jakby naprawdę wolę oglądać Zabawkowicza niż Karolinę komentować, ale tak ta seria będzie miała 40, obiecałem to, na czwartku odcinka będzie ta seria będzie miała ponad 40 odcinków, ta Zabawkowicza, to będzie miała pewnie mniej, ale mamy jeszcze dwie serie na nocu, więc że nie będziecie się nudzić z moimi filmami. Do usłyszenia w końcu moim kanale. Bye!